W dzisiejszym odcinku otworzę kalendarz adwentowy z firmy Neonail. Mnóstwo osób mnie o niego prosiło, więc widzę, że jest ogromne zainteresowanie kalendarzem adwentowym, w którym znajdują się lakiery hybrydowe i nie tylko. Ja szczerze mówiąc jestem zaskoczona, bo nigdy tego typu produktu na rynku jeszcze nie widziałam, więc jest to nowość. Zapraszam więc do oglądania. Wszystkie produkty jak zwykle pokażę Wam z bliska. Tak wygląda ten kalendarz adwentowy z bliska. Mamy dwadzieścia cztery pudełeczka. Zaczynamy oczywiście od pierwszego. Kalendarz adwentowy kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jest w limitowanej ilości, a w pierwszym pudełeczku znalazłam pyłek Hollywood Effect oraz aplikator, taka pacynka. Ciężko tutaj ten błysk pokazać, ale ja już ten produkt w domu mam, uwielbiam go i możecie zobaczyć, troszkę się na moim próbniku, wzorniku kiedyś bawiłam i również takim aplikatorem go nakładałam, dobrze to się sprawdza. Czas na dwójkę i dajcie znać, dziewczyny, koniecznie, czy lubicie pyłki, zdobienia, różne efekty, czy raczej stawiacie na klasykę. Coś czuję, że właśnie tutaj znajdziemy lakier hybrydowy. Jest to kolor o nazwie Go Stargazing i bardzo ciekawa informacja, jest to odcień limitowany, który nie jest normalnie dostępny w sprzedaży. I oczywiście, tak jak mówiłam, wszystkie lakiery będziemy testować. No i tak wygląda pomalowany. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten odcień. Włożę do lampy, żeby utwardzić. Pudełeczko trzecie. W środku również lakier. Odcień to missus Red, czyli po prostu klasyczna czerwona hybrydka. trzy mililitry zarówno w tym i w poprzednim lakierze. Wiadomo, czerwieni nigdy za wiele, więc muszę ją wypróbować. Zdecydowanie jest to piękny i soczysty odcień. No moim zdaniem kolor naprawdę cudny. Numer cztery. I tak w ogóle śmieszna sprawa, bo jakiś czas temu sobie rozmawialiśmy w komentarzach i pytałam Was, jaki byłby Wasz wymarzony kalendarz adwentowy i mnóstwo osób pisało mi właśnie o lakierach hybrydowych. Odcień lakieru hybrydowego, który tutaj znalazłam, to Rocking Around i jest to edycja limitowana. Oczywiście zrobię test i wymaluję próbnik. Zdecydowanie ciekawy odcień. Pada w zieleń, to na pewno. Wyjęłam wzornik z lampy i tak przedstawia się ten kolor. Myślę, że będzie idealny dla miłośników właśnie takich ciemniejszych odcieni. Czas na piątkę. Troszkę cięższe pudełeczko, więc zaraz zobaczymy, czy będzie tutaj coś innego. Zdecydowanie produkt z tego opakowania to lakier klasyczny i jest to dwa w jednym, baza oraz top. Myślę, że jak najbardziej ciekawa sprawa. Czas na szóste pudełeczko. No i czasem sobie robimy przerwy od lakierów hybrydowych, więc myślę, że tamte pudełeczko zdecydowanie było trafione. Coś nowego, jest to Top Glow Silver. Domalowałam drugi raz czerwień i na nią właśnie nałożymy ten top. Wiadomo, że na różnych kolorach inaczej będzie to wyglądało, ale ja jestem ciekawa właśnie czerwieni. Dajcie znać, co myślicie o tym efekcie końcowym. Mi się podobają właśnie takie malutkie drobinki. Jeszcze takiego topu hybrydowego nie miałam. Numer siedem. Ciekawe, czy trafi nam się jakiś różowy odcień, taki jak pudełeczko. Sprawdźmy to. No nieźle mi się udało z tym różowym. Thailand Beauty to nazwa tego odcienia. No to co, oczywiście próbujemy, jak będzie wyglądał ten lakier hybrydowy. Cóż Wam mogę powiedzieć, jak dla mnie po prostu piękny. Ja uwielbiam różowe odcienie na pazurkach.
Ósemka, no i spore pudełeczko tym razem. Sprawdźmy, co w środku. Ja w ogóle lubię, gdy są pudełeczka zamiast okienek w kalendarzach adwentowych, można sobie to ponownie wykorzystać. A tymczasem trafił nam się kolejny lakier klasyczny. Jego nazwa to Warming Memories. Tak jak mówiłam, już jest to lakier klasyczny, więc nie trzeba tego utwardzać w lampie, ale myślę, że taki dosyć uniwersalny odcień. Myślę, że ładnie wygląda i wielu osobom może właśnie przypaść do gustu. Numer dziewięć, oczywiście na końcu wszystko Wam podliczę, ile było limitowanych odcieni, ile klasycznych lakierów i tak dalej. Nude Perfection i jest to limitowana edycja lakieru hybrydowego. Oczywiście również go przetestuję. Taki bardzo, bardzo jasny odcień. W sumie jak na nudziaka przystało i zdecydowanie jest bardzo, bardzo jaśniutki. Numer dziesięć. Zobaczmy, czym tym razem zaskoczy nas ten kalendarz. Kolejny top, tym razem welur i on tworzy nam matowy efekt na paznokciach. Ja nigdy matowych paznokci nie miałam, zazwyczaj jest to błyszczące wykończenie, więc jestem bardzo ciekawa. I po prostu nałożę go. Zdecydowanie widać tutaj, że jest to inny efekt i jest różnica pomiędzy tym, co było na początku, a jak nałożyłam. Wiadomo, na paznokciu też będzie to inaczej się prezentowało niż na próbniku, więc myślę sobie, że na pewno skuszę się na paznokcie o tym wykończeniu. jedenaście. Wielkimi krokami zbliżamy się do połowy kalendarza adwentowego. Nowy produkt, tego jeszcze nie było w tym kalendarzu adwentowym. Proteinowa baza do manicure hybrydowego i ona będzie z kolorkiem. Może być nałożona sama baza, następnie dodać top i nie trzeba będzie kłaść żadnego koloru. dwanaście. Sprawdźmy zawartość tego pudełeczka. Kolejny lakier z edycji limitowanej Sparkling Bubble. Myślę sobie, że to może być mój ulubiony tak zwany świąteczniak, bo ja uwielbiam lakiery z błyskiem, świecące się, mieniące. No piękny kolorek, wiecie, że ja lubię takie odcienie z odrobiną brokatu i bardzo często chociaż jeden paznokieć taki muszę mieć. Numer trzynaście. Z tym kalendarzem adwentowym można zdecydowanie uzbierać sobie ciekawą kolekcję lakierów. Kolejny lakier hybrydowy Pure Black. Czarny, niby taka klasyka, ale ja jeszcze nie mam go w swojej kolekcji. Tak przedstawia się jedna warstwa, myślę, że jeszcze drugą sobie dołożę. czternaście. Ja właśnie jakoś dużo lakierów hybrydowych nie mam. Na wiosnę kupiłam właśnie taki zestaw razem z lampą, właśnie z Neonail, więc akurat tutaj powiększy się mój zbiór. Get Cozy i to jest również lakier z limitowanej kolekcji i bardzo mi się podoba ten zamysł, że tutaj są rzeczy, które normalnie nie są dostępne. Tutaj zapowiada się naprawdę obiecujący kolorek. Tak to się przedstawia i myślę, że właśnie ten odcień w połączeniu z wieloma innymi będzie naprawdę elegancko i ładnie wyglądał. Różowa piętnastka. Już różowy lakier mieliśmy, więc może jakiś inny odcień nam się tutaj Trafi. Neonail Perfect Match i również jest to limitowana edycja lakieru hybrydowego. Zapowiada się piękny bordowy, a wręcz taki odcień wina. Tak się prezentuje i na przykład ta trójka koło siebie, albo nawet i czwórka pięknie razem by wyglądała. szesnaście, jedno z większych pudełeczek. Znacie mnie, że nie mogę się zdecydować i bardzo często mam naprawdę różne odcienie na paznokciach. O, nowy produkt. Oliwka do skórek, jest to produkt must have, żeby właśnie mieć zadbane dłonie i paznokcie. Bardzo ładnie pachnie, tak słodziutko. Na pewno będę jej używać. Coś innego, ale wiadomo też bardzo przydatnego. Teraz siedemnaście. Ciekawe, czy to będzie lakier, czy coś innego. Jest lakier hybrydowy. Cocoa Please, również jest to edycja limitowana lakieru hybrydowego. Bardzo ładny, taki nietypowy odcień. Oczywiście sprawdzamy, jak będzie się prezentował. Odcień z takich ciemniejszych, bardziej przybrudzonych, no i właśnie takie jesienne czy to zimowe paznokcie, ale nie tylko, będą idealne właśnie z tymi lakierami. Osiemnasteczka. I widzę tutaj, o, chyba to jakaś baza. Revital Base Fiber. Baza wzmacniająca z włóknami nylonowymi. W składzie mamy również wapń i witaminę E. dziewiętnaście. No i super z tą bazą. Zawsze fajnie jest potestować coś nowego. Też duże pudełeczko. O, pyłek oraz pacynka. trzy D Holo Effect. Takie ma drobinki, no i zdecydowanie może ciekawie wyglądać na paznokciach. Pyłek nałożę na czarny lakier. Tutaj go mocno wcieramy. Bardzo ciekawie prezentuje się po aplikacji. dwadzieścia, jak widzicie, dużo okienek niestety nie zostało. Kolejny lakier hybrydowy, Perfect Proposal i moim zdaniem ten odcień może być fajny do tak zwanych ślubniaczków. No ale wiadomo, nie tylko. Bardzo taki delikatny róż. No i tak jak mówiłam, coś innego, delikatnego dla odmiany przy tych ciemniejszych odcieniach. Bardzo ładny również. Pudełeczko dwudzieste pierwsze, bardzo leciutkie, więc na pewno nie będzie tutaj lakieru. O, to jest coś super, folia transferowa, fajnie wygląda to na paznokciach. Można tym tworzyć bardzo ładne efekty. Taki pomysł na dosyć proste zdobienie. Jak oglądacie moje filmy, to na pewno wiecie, że kiedyś coś takiego już miałam. dwadzieścia dwa, bardzo, bardzo ciężkie. I tym razem jest to lakier klasyczny, odcień to Sexy Red. I tutaj obok tego również klasycznego lakieru nałożę ten czerwony odcień. I tak wygląda tutaj jedna warstwa. Dwa ostatnie pudełeczka, dwadzieścia trzy, lakier hybrydowy z limitowanej kolekcji Rising Star. Będzie się świecić. Już nie mogę się doczekać, żeby go nałożyć.
Piękne złotko się nam tutaj zapowiada. I jak Wam się podoba ten błysk? Jak wiecie, ja uwielbiam świecące pazurki, więc jest to zdecydowanie mój klimat. dwadzieścia cztery i cały czas zastanawiałam się, co tutaj jest. Bardzo ciężkie to przede wszystkim. I wyciągamy. Uwaga. To chyba jakaś kosmetyczka. Całkiem fajnie wykonana. A pod pudełeczkami, jak mogliście zauważyć, znajdują się różne hasła. Czas na podsumowanie rzeczy, które ja znalazłam w tym kalendarzu adwentowym. Przede wszystkim fajne jest to, że jest osiem lakierów hybrydowych, które nie są normalnie dostępne w sprzedaży. Jest zachowana też różnorodność produktów, ponieważ mamy tutaj pyłki, folię, oliwkę, trzy produkty do klasycznego manicure. Jestem bardzo ciekawa, co myślicie o tym kalendarzu adwentowym. No i oczywiście kosmetyczka. A tak te lakiery przedstawiają się na próbniku, sporo tego jest. A jeżeli obejrzałaś ten odcinek do końca i film Ci się spodobał, koniecznie napisz lakier w komentarzu. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do jutra, ponieważ jak wiecie, codziennie wstawiam odcinki z otwieraniem kalendarzy adwentowych. Pa, pa!